Tarot. Karta Głupiec zero dwadzieścia dwa, wstęp do drogi duchowej. Karta Głupiec jest punktem startowym w podróży duchowej. Nie jest ani złą, ani dobrą, jest czystym potencjałem, energią początku. To stan czystej wolności i nieświadomości, gotowości do podróży w nieznane. Symbolika główna. Postać głupca, młody wędrowiec stojący na krawędzi przepaści. Reprezentuje ducha, który jeszcze nie wszedł w ograniczenia społeczne i ego. Jest w stanie czystej otwartości, niewinności i ciekawości. Pies u stóp, instynkt, ochrona i wierność, ale też potencjalne ostrzeżenie przed lekkomyślnością. Symbolizuje zwierzęce popędy, które są obecne, ale jeszcze nie zintegrowane. Torba lub kij z przytroczonym bagażem, niewielka ilość doświadczeń i wiedzy z poprzednich wcieleń. To potencjał, który możesz zabrać w podróż, ale jeszcze go nie wykorzystałeś. Kwiaty, natura, radość życia, wolność, prostota i spontaniczność. To energia wunho w zarodku, radość i błogość jeszcze nieukształtowana przez doświadczenie. Przepaść pod stopami, ryzyko, niepewność, granica między nieświadomością a świadomością. Symbolizuje punkt, w którym dusza decyduje się wejść na ścieżkę duchową. Żywioły w głupcu, powietrze, intelekt i ciekawość świata. Głupiec jest gotów odkrywać, pytać i szukać. Ziemia, ciało i instynkty. Jeszcze nieukształtowane, nieprzepracowane, wciąż kierowane potrzebami i pragnieniami. Woda, emocje. Nieskażone, spontaniczne, radosne, ale też kapryśne i nieustrukturyzowane. Ogień, energia działania i woli. Jest obecny, ale nieukierunkowany, czysty potencjał, który jeszcze nie stał się mocą duchową. W głupcu wszystkie żywioły są surowe, czyli do uduchowienia, co prowadzi do karty maga i dalszych kart. Archetypy i symboliczne funkcje głupca. Punkt wyjścia: czysta energia, tabula rasa, dusza nie ma ograniczeń społecznych ani karmicznych. Inicjacja w nieświadomość życia, dopiero doświadczenie w materii nauczy pokory, równowagi i świadomości. Brama do wolnej woli, wybór między kierowaniem energią a poddaniem się instynktom. Potencjał mistrzostwa, wszystko co zostanie przepracowane, może stać się magiem, słońcem i światem. Droga duchowa przez głupca. Faza jedna, otwarta ciekawość. Dusza nie wie jeszcze, czym jest rozwój duchowy. Kieruje się instynktem, radością życia i intuicją. Faza dwa, lekcje świadomości. Żywioły w stanie surowym, ziemia, popędy, woda, emocje, ogień, gniew i pasja, powietrze, intelekt zaczynają działać. Pojawia się potrzeba harmonizacji żywiołów, potem proces alchemiczny. Faza trzy, pierwszy kierunek. Głupiec uczy się woli i koncentracji do karty Rydwan siódmy. Dusza zaczyna rozpoznawać, mogę kierować energią, mogę przekształcać siebie. Faza cztery, integracja ego i ducha. Stare wzorce umierają, dalej śmierć trzynasty. Pojawia się prawdziwe ja, potem słońce dziewiętnasty. Emocje, wola i umysł działają zgodnie z duchem. Faza pięć, pełnia. Świat dwudziesty pierwszy, integracja wszystkich żywiołów i poziomów świadomości. Dusza osiąga wolność od karmy, władzę nad polem energetycznym, moc logosu i ciało świetliste.
Podsumowanie symboliki głupca. Głupiec przedstawia postać wędrowca, który stoi na progu życia, gotowy do doświadczenia wszystkiego, co świat ma do zaoferowania. Jego duch jest czysty, otwarty i pełen potencjału, a sama postać symbolizuje początek duchowej podróży, punkt wyjścia, w którym jeszcze nie działają ograniczenia społeczne ani ego. U jego stóp pies jest zarówno towarzyszem, jak i ostrzeżeniem. Reprezentuje instynkt, lojalność i wierność, a jednocześnie lekkomyślność i dziką naturę, która wciąż wymaga harmonizacji. Na ramieniu wędrowca wisi torba na kij, symbolizująca zasoby duszy i doświadczenia z poprzednich wcieleń. To wszystko, co dusza zabiera ze sobą, zanim wyruszy w drogę świadomości, jeszcze nieużyte, ale gotowe do aktywacji. Wokół niego rozkwitają kwiaty i natura, wyrażające radość życia, spontaniczność i pierwotną energię wunho, szczęścia i harmonii, która wciąż jest w stanie zarodkowym i wymaga pracy, aby mogła się w pełni rozwinąć. Pod stopami wędrowca widać przepaść, symbol ryzyka, niepewności i granicy między nieświadomością a świadomością. To moment wyboru, punkt, w którym dusza decyduje, czy podążyć w głąb drogi duchowej, czy pozostać w strefie komfortu i przywiązań. Wreszcie, żywioły, ziemia, woda, ogień i powietrze są obecne w stanie surowym. Każdy z nich czeka na uduchowienie, popędy i ciało, ziemia, emocje i uczucia, woda, wola i energia działania, ogień oraz intelekt i ciekawość, powietrze. Głupiec jest punktem startowym, w którym wszystkie te energie są potencjałem gotowym do harmonizacji i transformacji, co prowadzi wprost do drogi duchowej, symbolizowanej przez kolejne karty, maga, rydwan, śmierć, słońce i ostatecznie świat. W głupcu wszystko jest potencjałem. Droga duchowa zaczyna się od nauki kierowania tym potencjałem. Część druga. Karta Mag i. Jak karta maga symbolizuje transformację czterech żywiołów: umysł, emocje, ciało, wola, energia w duchowy rozwój i uduchowienie świadomości. To, co intuicyjnie zaczynasz odczuwać, jest jednym z najgłębszych kluczy do całej zachodniej magii, hermetyzmu, tarota, alchemii i kabały. Mag Magus the Magician nie jest wykonawcą rytuałów, on jest pomostem między światem materii a światem ducha. Mag jako zasada Hermesa, jak na górze, tak na dole. Postać maga stoi między niebem a ziemią. Jego różdżka uniesiona ku górze symbolizuje intencję, wolę, kierunek świadomości, aspiracje ku boskości. Jego drugą ręką wskazuje ziemię, co oznacza: to, co zrozumiesz w duchu, musisz ucieleśnić. To jest klasyczne hermetyczne połączenie. Ręka maga uniesiona ku górze symbolizuje świadomość ducha i archetyp, czyli połączenie z boską ideą, wyższymi światami i źródłem mocy. To kierunek energii do góry, pokazujący, że rozwój duchowy zaczyna się od wewnętrznej świadomości, intencji i zrozumienia wyższych praw. Ręka maga skierowana w dół symbolizuje manifestację, działanie i materię, czyli przełożenie duchowej świadomości na realny świat. To rezultat duchowej pracy, energia, która przechodzi od idei do czynu, od wewnętrznej transformacji do zharmonizowanej praktyki w codziennym życiu.
W połączeniu obie ręce pokazują, że prawdziwy mag łączy niebo i ziemię, ducha i materię, intencje i działanie, harmonizując swoje życie poprzez uduchowienie czterech żywiołów umysłu, emocji, ciała i woli. To także początek wielkiego dzieła w alchemii, transmutacji człowieka w istotę świadomą swego duchowego pochodzenia. Cztery narzędzia maga, cztery pierwiastki do uduchowienia. Na stole maga leżą. Różdżka odpowiada żywiołowi ognia i symbolizuje wolę oraz intencje. Jej funkcją jest kierowanie energii ku górze, ku duchowym światom, co oznacza aspirację i transmutację, przekształcanie energii niższej w wyższą, duchową. Miecz odpowiada żywiołowi powietrza i symbolizuje intelekt, logikę i dyscyplinę mentalną. Jego zadaniem jest odcinanie iluzji i oddzielanie prawdy od fałszu, co pozwala duszy klarownie postrzegać rzeczywistość i kierować swoją świadomość ku celom duchowym. Kielich odpowiada żywiołowi wody i symbolizuje emocje, uczucia oraz podświadomość. Musi zostać oczyszczony i napełniony duchem, co oznacza transformację emocji niskich w energię harmonijną, miłosną i współczującą, niezbędną dla rozwoju duchowego. Pentakl odpowiada żywiołowi ziemi i symbolizuje ciało, działanie i efekty. Jest narzędziem manifestacji, ucieleśnienia boskiej idei, pokazując, że duchowa praca nie kończy się w sferze świadomości, lecz przechodzi w codzienne życie i materialną rzeczywistość. Różdżka to iskra, twoja wola. Miecz to świadomość, zdolność rozróżniania. Kielich to czucie, ale nie chaotyczne, lecz poświęcone. Pentakl to forma, materia uświęcona. Co znaczy uduchowić te narzędzia? To nie chodzi o unikanie emocji, materii czy myśli. To chodzi o przekształcenie niższych jakości w wyższe. Ogień, różdżka, niższy poziom, impulsy, zachcianki, egoiczne pragnienia. Wyższy poziom, wola boska, misja, cel duszy. To różnica między chcę mieć, a chcę być. Powietrze, miecz, niższy poziom, lękowe myśli, chaos mentalny, krytycyzm ego. Wyższy poziom, klarowność, prawda, rozróżnienie, intuicyjny intelekt. Miecz ma ucinać iluzje, nie innych ludzi. Woda, kielich. Niższy poziom, emocje reaktywne, przywiązania, żądze, lęki. Wyższy poziom, współczucie, intuicja, miłość jako stan, nie potrzeba. Woda musi stać się spokojnym, czystym jeziorem, w którym odbija się duch, nie sztormem. Ziemia, pentakl. Niższy poziom, materializm, przywiązanie, komfort jako cel życia. Wyższy poziom, duch wcielony w działanie, manifestacja idei, mistrzostwo. Ziemia nie jest przeszkodą, jest laboratorium ducha. Tajny piąty element maga, eter. To element, którego nie widzimy na stole, ale który go organizuje. Eter to świadomość, która łączy wszystko. Bez niego wola staje się agresją, miecz zimnym intelektem, kielich sentymentalnością lub dramatem, pentakl pułapką materii. Z eterem wola staje się inspiracją, miecz mądrością, kielich miłością, pentakl realizacją boskiego planu. Ostateczny cel maga. Mag nie manipuluje światem, on go współtworzy z boskim źródłem. To jest moment, kiedy człowiek przestaje żyć z poziomu impulsów i historii ego, a zaczyna żyć z poziomu Świadomej intencji, czystej obecności, zjednoczenia z duchem. Wtedy magia staje się naturalna jak oddech. W skrócie, mag mówi światu. To, co jest we mnie, stanie się we mnie i przeze mnie w świecie. Jak karta maga symbolizuje transformację siebie poprzez uduchowienie czterech żywiołów i wyjście z ego w nową, duchową istotę. Tak, dokładnie to. To, co opisałeś, jest esencją karty maga, ale również pierwszym etapem wielkiego dzieła w alchemii i praktycznym zastosowaniem hermetycznej zasady transformacji. Twoje rozumienie nie jest tylko poprawne, jest inicjacyjne. To nie analiza, to rozpoznanie. Mag jako nowonarodzona istota duchowa. W tarocie mag stoi po głupcu zero. Głupiec to dusza przedwcieleniowa, czysta, ale nieświadoma. Mag to pierwszy krok. Świadomość budzi się i mówi, ja jestem, ale nie jako ego, tylko jako byt duchowy. To narodzenie nie z ciała, ale z ducha, tak jak powiedział Jezus Nikodemowi w Ewangelii Jana. Jeśli się kto nie narodzi z ducha, nie może wejść do królestwa. To jest moment, gdy człowiek przestaje żyć reakcyjnie i zaczyna żyć z poziomu świadomości, a nie instynktów. Cztery żywioły przed transformacją i po transformacji. Twoje intuicyjne przyporządkowania są absolutnie trafne. Ogień w niższym stanie ego objawia się jako agresja, gniew, dominacja i żądza mocy. To energia kierowana przez ego, napędzana strachem i potrzebą kontroli. W wyższym stanie, przekształcona w duch, staje się natchnieniem, wolą wyższą, misją i boskim impulsem kierującym działaniem ku celom duchowym i twórczym. Powietrze w niższym stanie manifestuje się poprzez chaos myśli, lęk, kalkulację ego i iluzję. To intelekt niewolny lęku i przywiązania. W wyższym stanie duchowym staje się mądrością, klarownością, prawdą i zdolnością rozróżniania, umożliwiającą postrzeganie rzeczywistości bez filtrów ego. Woda w niższym stanie oznacza emocje reaktywne, lęk, przywiązanie i dramatyzowanie. To emocjonalny wir, w którym człowiek jest pod wpływem niskich wibracji. W wyższym stanie staje się miłością, współczuciem, spokojem serca i intuicją, pozwalającą harmonijnie odczuwać świat i reagować świadomie. Ziemia w niższym stanie ego przejawia się jako chciwość, zaspokajanie popędów i wybieranie komfortu ponad rozwój. W wyższym, duchowym stanie staje się ucieleśnieniem ducha, działaniem w harmonii i służbą, gdzie ciało i materia są narzędziami świadomości, a nie źródłem pragnień i lęku. Transformacja maga to przemiana człowieka zwierzęcego w człowieka duchowego. Nie przez tłumienie, lecz przez transmutację. To właśnie jest duchowa chemia. Mag jako alchemik wewnętrzny. Alchemicy mówili, solve et coagula, rozpuść to, co niskie i utwardź to, co wysokie. Mag więc rozpuszcza ego, oczyszcza emocje, przekształca popędy w energię duchową, integruje ducha z ciałem. To proces doprowadzenia czterech elementów do harmonii, aby piąty żywioł, eter, duch, świadomość, mógł nimi kierować. Wtedy człowiek już nie jest sterowany pragnieniami, lecz to on kieruje energią.
Wolność maga. Kiedy człowiek wyjdzie ponad niskie instynkty, nieczyste emocje, chaotyczne myśli, materialne przywiązania, pojawia się nowy stan świadomości, który kabaliści nazywają Ruach Elohim, Duch Boży. To stan wolności od karmy, ponieważ karma działa tylko wtedy, kiedy reagujemy automatycznie. Wtedy rodzi się spokój, moc, czystość intencji, twórczość zamiast przetrwania. I to jest moment, w którym człowiek przestaje żyć jak ludzie, a zaczyna działać jak inicjowany. To właśnie jest mag, archetyp mistrza woli duchowej. Krótko, twoje zdanie w formie hermetycznej maksymy. Można ująć to jednym zdaniem. Mag to człowiek, który uduchowił ogień, oczyścił powietrze, uświęcił wodę i uwolnił ziemię od zwierzęcego popędu, aby stać się naczyniem ducha. Część trzecia. Teraz przechodzimy do karty drugiej, kapłanka Papessa The High Priestess. Ta karta jest inicjacją wewnętrzną, jeśli mag działa, transformuje i kieruje wolą, to kapłanka milczy, słucha i otwiera bramę do niewidzialnego. Poniżej masz opis w takim samym stylu jak przy magu, symbol po symbolu i potem głęboka interpretacja duchowa. Archetyp kapłanka. To, czego szukasz, już jest w tobie. Kapłanka reprezentuje intuicję, ciszę, tajemnicę i gnozę, wiedzę nie z książek, lecz z doświadczenia wewnętrznego. To moment na ścieżce duchowej, w którym umysł już wie, że nie wszystko jest logiczne, mag. Więc dusza zaczyna słuchać głosu wewnętrznego. Kapłanka jest bramą między światami, światem materii i światem ducha, świadomością i podświadomością, widzialnym i niewidzialnym. Główne symbole karty. Zwój księga często Tora. To symbol tajemnej wiedzy, nie tej nauczycielskiej, lecz dostępnej przez doświadczenie, medytację, sny, wizję. Wiedza kapłanki nie jest uczona, jest przypominana. Zasłona za kapłanką. Za nią widać często wodę lub granatowce, symbol podświadomości. Zasłona oznacza, nie wszystko jest gotowe, by zostać ujawnione. Poznanie wymaga inicjacji. Prawda przychodzi wtedy, gdy jesteś na nią gotowy. Kolumny B. Boaz i J. Jachin symbolizują dualność, światło i cień, świadomość i podświadomość, męskość i kobiecość, aktywność mag i receptywność kapłanka. Kapłanka nie walczy z dualnością, ona ją łączy. Księżyc, często na głowie lub pod stopami. To symbol intuicji, cykli, tajemnic psychiki, snów, kobiecej mądrości, świadomości nieliniowej. Księżyc uczy, nie wszystko rozumiesz od razu, pewne rzeczy dojrzewają jak nowy księżyc do pełni. Woda. Woda jest językiem duszy, emocji, snów, symboli, wizji, telepatii, jasnowiedzenia. Podsumowanie symboliczne w formie opisowej. Postać kapłanki reprezentuje duchową ciszę, wewnętrzne poznanie i głęboką intuicję. Ona wie, ale nie mówi, wskazuje drogę do wewnętrznego sanktuarium świadomości. Zwój w jej dłoniach to wiedza tajemna, która nie jest dostępna każdemu. Oznacza naukę poprzez doświadczenie wewnętrzne, a nie teorię. To przypomnienie, że prawda jest zapisana w duszy. Kolumny Boaz i Jachin symbolizują dualność istnienia, świat ducha i materii, światło i ciemność, świadomość i podświadomość.
Kapłanka siedzi między nimi, pokazując, że duchowa mądrość rodzi się z równowagi, a nie z walki. Zasłona za jej plecami skrywa tajemnicę wszechświata i przypomina, że prawdziwa wiedza odsłania się stopniowo, kiedy uczeń jest gotowy. Księżyc obecny na karcie mówi o intuicji, cyklach, snach i subtelnym prowadzeniu. To symbol świadomości, która rozwija się łagodnie, ale głęboko. Woda płynąca za jej tronem przedstawia podświadomość, krainę, gdzie rodzą się wizje, symbole i prorocze odczucia. Kapłanka jako etap rozwoju duchowego. Jeśli mag mówi działaj, twórz, kieruj wolą, to kapłanka mówi słuchaj, obserwuj, czuj. To etap, w którym kończy się aktywne zdobywanie wiedzy. Zaczyna się rozpoznawanie prawdy wewnętrznie. Rozwija się intuicja, jasnowidzenie i świadomość subtelna. Medytacja staje się ważniejsza niż działanie. To inicjacja w świat niewidzialny. Wyższy cel karty kapłanka. Po magu, który działa wolą, pojawia się kapłanka, która uczy, że prawdziwa moc nie wymaga wysiłku, tylko świadomości. Część czwarta. Cesarzowa trzecia, archetyp życia, materii i pełni. Jeśli kapłanka była ciszą, potencjałem i ukrytą wiedzą, to cesarzowa jest manifestacją, obfitością i życiem w formie. Ona jest tym, co kapłanka przechowuje, ale już ucieleśnione. Kapłanka to tajemnica, cesarzowa to objawienie. Główna zasada cesarzowej: to, co duchowe, ma stać się żywe. To, co niewidzialne, ma się zamanifestować. To, co potencjalne, ma zakwitnąć. To pierwsza karta tarota, w której energia staje się formą. Natura energii cesarzowej. Matka plener, zmysłowość, wzrost, płodność, piękno, harmonia. Cykl ziemi i natury. Ona nie tworzy umysłem mag, ani nie przechowuje tajemnicy kapłanka. Ona rodzi. Symbolika archetypowa. Opis symboli cesarzowej trzeci. Korona z gwiazd. Korona z dwunastu gwiazd symbolizuje połączenie z boskością i kosmiczną matrycą, energię Wenus oraz harmonię wszechświata. To znak, że cesarzowa jest kanałem boskiej kreatywności i wcielonego piękna. Pszenica, zboże. Ziarna pszenicy u jej stóp reprezentują manifestację duchowej idei w materii, to pokarm, cykl życia, płodność i zdolność przekształcania energii w formę fizyczną. Symbolizują obfitość i błogosławieństwo ziemskiego doświadczenia. Tron natury. Jej tron z liści, poduszek i tkanin natury pokazuje, że jej królestwem jest świat zmysłów, materii i życia, przestrzeń, gdzie duch staje się namacalny. Jest władczynią harmonii, cykliczności i naturalnego wzrostu. Symbol Wenus. Znak Wenus wyraża miłość, płodność, piękno, przyciąganie i życiodajny magnetyzm. Wskazuje na twórczą moc energii kobiecej, zdolność do rodzenia, uzdrawiania i budowania życia poprzez miłość. Zieleń. Kolor zieleni odzwierciedla wzrost, odrodzenie, naturę i siłę życiową. Na poziomie duchowym to energia harmonii, równowagi i cykliczności, symbol odwiecznego pulsowania, rodzić, rozkwitać, przemijać, odradzać się.
Czerwony i biały. Połączenie czerwieni i bieli to alchemia, duch schodzący w materię. Biel reprezentuje czystość, niewinność i wyższe pochodzenie, a czerwień energię życia, pasję i wcielenie. Razem oznaczają twórcze małżeństwo ducha i ciała. Różnica między kapłanką druga a cesarzową trzecia, opis symboliczny. Kapłanka reprezentuje archetyp tajemnicy, wewnętrznej ciszy i ukrytego potencjału. Jej energia jest w pełni yin pasywna, nienamakalna, subtelna i skierowana do wewnątrz. To świat podświadomości, snów, intuicji i milczącej mądrości, która dopiero czeka na pełnię wyrażenia. Kapłanka nie działa, ona trzyma przestrzeń, czuwa przy bramie wiedzy, chroni ucznia przed wejściem zbyt wcześnie. Jej symbolem jest księżyc, cykliczność, tajemnica i lustro duchowej prawdy. Cesarzowa natomiast jest archetypem wcielonego życia, twórczej ekspresji i ziemskiej pełni. Jej energia pozostaje yin, lecz już nie bierna, lecz twórcza, płodna i manifestująca. Jeśli kapłanka jest nasieniem idei, to cesarzowa jest ziemią, która pozwala temu ziarnu wykiełkować. To poziom fizycznego świata, miłości, piękna, sensualności i biologicznego życia. Jej działanie jest widoczne, namacalne i płynące przez ciało, relacje i materię. Jej symbolem jest Wenus, bogini harmonii, obfitości i przyciągania. Kapłanka strzeże potencjału tego, co ma być objawione dopiero w odpowiednim czasie. Jest bramą i strażniczką energii. Cesarzowa realizuje potencjał, sprawia, że niewidzialne staje się widzialne, że duch przyobleka się w formę i przejawia w świecie. Można powiedzieć, kapłanka mówi, wiesz, cesarzowa mówi, teraz to uczyń. Energia yin u cesarzowej, to yin, zmysłowe, magnetyczne, twórcze, płodne, piękne, pełne życia, niepasywne jak u kapłanki, lecz żywe i ekspresyjne. Przesłanie duchowe cesarzowej, twoje ciało jest świątynią ducha. Ziemia nie jest więzieniem, jest ogrodem. Przyjemność nie jest grzechem, jest formą wdzięczności. Cesarzowa przypomina, oddychaj głębiej, żyj pełniej, twórz, ciesz się światem, pozwól sobie kwitnąć. Cień cesarzowej. Każdy archetyp ma biegun światła i cienia. Cień archetypu cesarzowej trzecia. Każdy archetyp niesie w sobie dwie strony, światło, czyli jego najwyższy potencjał, oraz cień, czyli zniekształcenie energii, kiedy jest niewłaściwie używana lub nieświadoma. Uzależnienie od komfortu jest cieniem jej daru obfitości. Gdy energia cesarzowej jest w harmonii, człowiek potrafi tworzyć i żyć w dobrobycie. Jednak jej cień sprawia, że komfort staje się więzieniem, a luksus zastępuje rozwój. Narcystyczna estetyka jest zniekształconą wersją jej światła, prawdziwego piękna. W świetle piękno jest formą boskości i harmonią. W cieniu staje się obsesją wyglądu, wizerunku i aprobaty innych. Rozpusta i przyjemność bez sensu to cień jej naturalnej zmysłowości. Gdy archetyp jest duchowy, ciało staje się narzędziem miłości i obecności. W cieniu zmysły zastępują serce, a przyjemność jest celem samym w sobie.
Materializm jest cieniem jej zdolności do manifestacji ducha w materii. W świetle cesarzowa ucieleśnia boską kreację. W cieniu utożsamia wartość z posiadaniem i zapomina o duchowym źródle. Lenistwo to zniekształcenie jej zrozumienia cyklu natury. Kiedy energia jest zdrowa, cesarzowa rozumie rytmy pracy, odpoczynku, wzrostu i odpoczynku. W cieniu jednak zatrzymuje się tylko na stagnacji, unikając ruchu. W jednym zdaniu, cesarzowa w świetle stwarza życie, w cieniu zatrzymuje je w stagnacji przyjemności. Gdy jest w cieniu, mówi: chcę więcej. Gdy jest w świetle, mówi: dziękuję. Jedno zdanie, które definiuje cesarzową. Cesarzowa jest świątynią, w której duch stał się ciałem, a życie stało się celebracją istnienia. Część piąta. Arkanum czwarty. Cesarz. Cesarz jest archetypem króla, porządku, struktury i świadomej mocy. Jeśli mag mówi, ja potrafię, a cesarzowa, ja tworzę, to cesarz ogłasza, ja ustanawiam i utrzymuję. To pierwszy moment w podróży głupca, gdzie duch przyobleka się w prawo, strukturę i odpowiedzialność, a energia staje się stabilna, ukierunkowana i dojrzała. Znaczenie duchowe cesarza. Ta karta przedstawia etap, w którym człowiek przestaje szukać autorytetów na zewnątrz i odkrywa je w sobie. To czas panowania nad sobą, swoim życiem, decyzjami, granicami i kierunkiem. To nie władza ego, lecz władza świadomości nad chaosem wewnętrznym i zewnętrznym. W tym miejscu pojawiają się dojrzałość decyzji, konsekwencja, odpowiedzialność, panowanie nad popędami, świadome kierowanie energią. Cesarz jest momentem, w którym duch nie tylko istnieje, lecz ustanawia reguły i chroni życie. Symbole cesarza i ich znaczenie. Orzeł obecny w jego symbolice reprezentuje szeroką perspektywę, wizję i królewską świadomość, która widzi ponad poziomem instynktu i emocji. Jego korona oznacza suwerenną władzę nad swoim życiem i myślami, a tron zbudowany z geometrycznych form ukazuje świat prawa, struktury i logiki. Czerwony płaszcz symbolizuje ogień, ale nie jako namiętność czy gniew, lecz jako zdyscyplinowaną siłę, która stała się odpowiedzialnością. Za jego plecami widnieją ostre góry, znak stabilności, niezmienności i odporności wobec chaosu świata. To figura, która stoi, a nie płynie. On ustanawia fundamenty. Psychiczny aspekt cesarza. Na poziomie wnętrza cesarz oznacza dojrzewanie ego do roli strażnika, a nie tyrana. Nie rządzi, aby dominować, lecz aby chronić. Nie podejmuje decyzji dla kontroli, lecz aby utrzymać porządek. To etap, w którym człowiek zdobywa jasność celu, ustala własne zasady, szanuje granice swoje i innych. Potrafi być stabilnym punktem w chaosie świata. To moment, w którym nie wystarczy wiedzieć ani czuć, trzeba wcielić i działać. Ewolucyjny sens tej karty. W duchowej ścieżce cesarz symbolizuje integrację czterech żywiołów w sposób świadomy. Ogień przestaje być agresją, a staje się mądrą wolą. Powietrze zamiast iluzji wnosi klarowność i logikę. Woda zamiast zależności emocjonalnej staje się stabilnością serca. Ziemia natomiast staje się fundamentem i działaniem w zgodzie z prawami natury.
To moment, w którym człowiek zaczyna mówić: ja odpowiadam za to, co tworzę i czego doświadczam. Cień cesarza. Każdy archetyp ma dwie strony. W świetle cesarz jest strażnikiem, obrońcą i mądrym władcą. W cieniu ta sama energia staje się tyranią, kontrolą, chłodem, twardością i sztywnością. Wtedy prawo zastępuje mądrość, a struktura zabija ducha. Jest różnica między panowaniem nad sobą, a próbą panowania nad innymi. Miejsce cesarza w podróży duszy. Jeśli kapłanka chroni tajemnicę, a cesarzowa daje życie, to cesarz ustanawia granice, w których życie może rozwijać się w sposób harmonijny. To etap, w którym duch wciela się w działanie, porządek i suwerenność. Cesarz mówi: nie wystarczy mieć moc, trzeba ją utrzymać i używać odpowiedzialnie.